Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego Twoje relacje cały czas wyglądają tak samo? Albo dlaczego pomimo Twoich starań przyciągasz do życia kolejnego toksyka? Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jak sytuacja wygląda u Ciebie, a jeśli jeszcze mnie nie znasz, to jestem Sandra i mówię o rozwoju. Zaobserwuj mój profil, żebyśmy mogły spotykać się częściej. Zdrowe relacje nie zaczynają się wtedy, gdy trafisz na właściwą osobę. Zdrowe relacje zaczynają się wtedy, gdy to Ty zmieniasz siebie i swoje wewnętrzne przekonania na temat miłości, bliskości i poczucia własnej wartości. Największy przełom jest w momencie, gdy uświadamiasz sobie, że to nie Ty dostajesz miłość od innych, tylko ta miłość powstaje w Tobie i inni Ci ją odzwierciedlają. Jeśli w środku czujesz pustkę, lęk, niepewność, to będziesz podświadomie przyciągać osoby, które właśnie te wartości będą Ci pokazywać. I to właśnie dlatego możesz przez lata trafiać na dokładnie takie same znajomości, pomimo że z innymi ludźmi to schematy będą się powtarzać. Jeśli nie stawiasz granic, będziesz przyciągać ludzi, którzy będą je przekraczać. Jeśli nie czujesz się wystarczająca, będziesz próbować udowodnić swoją wartość w relacji. Moment, w którym zaczynasz tworzyć zdrowe relacje, to moment, w którym naprawdę zaczynasz kochać siebie. Kiedy uczysz się mówić nie i wiesz, że twoje potrzeby są ważne. Kiedy nie boisz się być sama, bo samotność nie jest już pustką do wypełnienia, a przestrzenią do wzrostu. Kiedy nie szukasz w związku potwierdzenia swojej wartości, a budujesz go na szacunku, szczerości i zaufaniu. I nie, to nie jest teoria, to realna zmiana, która dzieje się w momencie, gdy zaczynasz pracować ze swoją podświadomością, czyli zmieniać podświadome programy. Twoje myśli, emocje i przekonania tworzą Twoją rzeczywistość, także w relacjach. A Ty? Widzisz u siebie podświadome schematy w tym temacie? Jeśli chcesz z tym popracować, wejdź na mój profil i kliknij link w bio. Tam możesz umówić się na sesję jeden na jeden.